Hejka Dziunie, hejka post-licealiści. Pamiętasz? Pamiętasz hasło? No. Dzisiaj laseczka mi napisała, że ma plus 70 i wiesz, że ona coś tam ma z biodrem, nie może biegać, nie może gonić, że ona może należeć do tego oddziału, więc jak najbardziej tak. Ja się jej pytam, a czy kogoś kocha? Tylko że jeżeli mi wymieni, że wnuki, no to ma zakaz. To od razu dostaje tą <laughs> wylotkę z oddziału, żeby po prostu opisała sytuację, a potem mówiła, że ona robi, działa i że nawet się zapisała do Uniwersytetu Trzeciego Wieku. O co kamam? Trzeciego wieku. <laughs> Kazała mi się natychmiast wypisać z Uniwersytetu Trzeciego Wieku i przystąpić na jakieś młodzieżowe studia normalne, a nie jakieś, z kim ty będziesz studiować, z jakimś 100+? Co to w ogóle jest? To jest coś takiego jak gruba, która całkowicie już przegrała ze sobą i idzie do sklepu dla puszystych i tam sobie coś chce kupić. Byłam gruba, ale należąco wkładałam dżinsy łącznie z ekspedientką, która mnie tam usiłowała dopiąć kolanem, dociskając. Po prostu nie odpuszczaj. Jaki Uniwersytet Trzeciego Wieku? Znaczy możesz być, tylko że nie licz na to, że będziesz przyjęta do oddziału. No więc jest tak, że są trzy sposoby, trzy metody zarówno na SP, na tego faceta, na konkreta, zarówno na biznes, zarówno na, nie wiem, co tam jeszcze chcesz, <laughs> nawet na zdrowie. No więc są trzy sposoby. Pierwszy sposób to jest na Hollywood. Kiedyś małżeństwa były aranżowane i po prostu była swatka i ona liczyła, nie do kupy liczyła, tu, to się opłacało. Jak byli ludzie biedni, to mogli się pobierać z miłości, ale nawet wtedy też tutaj względy merkantylne wchodziły w grę, czyli razem będzie taniej <laughs> prąd, gaz i tak dalej. Tak się ludzie łączyli w Ameryce na saksach. No po prostu wynajęcie tego basementu we dwójkę zawsze było tańsze niż w pojedynkę. I tak było. I to było racjonalne. Ludzie żyli stosunkowo nie tak długo znowu i sobie tam żyli i gromadzili majątek i dlatego z tego powodu Kościół nie pozwolił księżom się żenić, żeby te pieniądze nie zostały roztrwonione na głupoty, na żony, na dzieci i tak dalej. No i pierwsza opcja to jest taka hollywoodzka, że ty nagle widzisz, że oni się kochają, że biorą ślub z miłości, że się nagle zdarzają takie cuda, że Pucybut zostaje milionerem i po prostu zaczynasz wierzyć w tego kopciuszka, w te baśnie i jeszcze masz wyobrażenie, jak on powinien wyglądać, jaki powinien być opiekuńczy, Dotykać strefy erogenne, omijając strefy nieerogenne i tak dalej, i tak dalej, i dokładnie robić wszystko tak jak na filmach. No i jeszcze do tego ma się po cichutku, raczej nie po cichutku, tylko po głośniutku odpowiedniej tonacji włączać podkład muzyczny. I to strasznie chrzani ci w głowie, kij ci mąci w głowie i myślisz, że taka miłość hollywoodzka, żyli długo i szczęśliwie. Jak długo? Bardzo potężne pytanie, czy to rzeczywiście można długo żyć w takiej opcji, kiedy facet jest socjalnie inny. On jest po prostu inny. Dlatego on się nigdy nie wpasuje w to. Są wyjątki, ale nie o nich mówimy. Nie wpasuje ci się w twoją koncepcję tej właśnie miłości hollywoodzkiej, będzie rozczarowanie. Nigdy nie będziesz szczęśliwa. Nigdy, gwarantuję ci, oczywiście jest jakieś tam prawdopodobieństwo, jest jakaś probabilistyka w tym wszystkim, ale generalnie będziesz nieszczęśliwa, ponieważ oczekujesz kwadratowych jaj, a kwadratowe jaja są dużą rzadkością. To jest dziecinne, to jest mikołajowe i chociażbyś stawała na głowie, to sobie tego nie wymarzysz, dlatego że to nie jest świat 3D. Tak po prostu 3D nie działa. Tutaj facet się różni od ciebie, jest inny i on nie będzie tego samego chciał co ty, a już na pewno nie przez lata całe i tak dalej. Będziesz w połogu, będziesz miała rozstępy, jeszcze do tego laski sobie wyobrażają, że zapraszają takiego faceta do porodu współczesnego, bo hollywoodzkiego, i że facet tutaj odcina pępowinę i nagle mu się ta twoja pochwa zacznie kojarzyć jednak z kanałem rozrodczym głównie. I ja sobie tego nie wyobrażam, żeby z tego w ramach tego pierwszej akcji hollywoodzkiej, żeby z tego było cokolwiek dobrego. Wersja hollywoodzka, wstajesz wcześniej, malujesz się, kładziesz się do łóżka, tuż przed jego przebudzeniem on się budzi, wstaje, patrzy na ciebie. Boże, byłem z różnymi laskami, ale żadna nie była tak piękna rano po przebudzeniu. O, jaki miętowy zapach z ust, coś pięknego. W ogóle zero refluksu. Nigdy kwachu. No, chcesz tak udawać, ale tak się nie da, rozumiesz? Na dłuższą metę się po prostu nie da. Czyli to jest, pierwsza opcja jest skazana na porażkę. Ubieramy skarpety, pomarańczowe skarpety. A taki londyński projektant, fajna półeczka. Tak. Co wy na to? Sztruksowe spodenki, bardzo spokojne, trochę za duże. I teraz tak. Płaszczyk ubrałam jakiś tam, nie z wielkich, tylko tam jakiś klasyczny. I sobie idę, nie? W zimowych sandałach.
Wiadomo, że mój ukochany plecaczek, z którym ostatnio chodzę, jest kultowy. Jak się widzi fajnych ludzi w Wenecji, to mają te plecaczki. A tutaj bluza, no to wielka, no wiecie. Chciałam kupić ją komuś innemu, ale się nie podobała, więc kupiłam ją sobie i bardzo się cieszę. Opcja druga to jest opcja bardziej realistyczna i tutaj Ci mogę pomóc. Tutaj działa książka Niekochana, tutaj działa Goddard. To jest realistycznie. Sylwetka Dziuni się SP mega nie podobała. SP nie docenia. Miał czelność też nie jarać się jej włosami. W łóżku podobno Dziunia była kłodą, deseczką albo w innej opcji nachalną aktywistką, chłopobabem, może lesbą. Fujka de mnie, feministką. To jest realistycznie. Wszyscy wiemy, że nie o to chodzi, ale jeżeli tobie chodzi o to, żeby się rozmnożyć, żeby się czuć pewniej, że chcesz mieć dzieci, to facet się bardzo przydaje, a jeszcze facet, który się tobą zaopiekuje, przynajmniej wtedy, jak dzieci będą małe, da ci jakieś oparcie, będziesz mogła... To oczywiście tak. I to jest wersja realistyczna, nie oczekujesz cudów, nie myślisz o tym, że to jest związek na całe życie do końca świata. Rozumiesz, że teraz, tu i teraz jest ci to potrzebne i po prostu bierzesz sobie, otwierasz się w energią. No bo pierwsza to jest oczywiście energia męska, bardzo dużo robisz, starasz, robisz to patataj, a i tak będziesz rozczarowana. To pierwsze to się w ogóle nie sprawdzi. Wersja druga, kiedy jesteś nastawiona na wzięcie, kiedy jesteś, no co tu dużo mówić, korzystasz z komórek szarych, rozwijasz się również poza tym gościem. Nie jest to delulu, to nie jest twój idol. Jesteś sama dla siebie najważniejsza, ale wiesz, że ten mężczyzna jest ci potrzebny, chcesz go, pragniesz, masz taką koncepcję własnej rzeczywistości i do tego tutaj jak najbardziej moje wykłady, moja gadka, szmatka również działa jak najbardziej, siur działa książka Niekochana, co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał. Jest to bardzo, bardzo praktyczne, a jednocześnie jest tam spora nuta transcendencji. Nie będziesz rozczarowana, dlatego że korzystamy z pozytonowa, wybiegamy do przyszłości, wyobrażamy sobie w płaszczu tożsamości wysokowibracyjnym, że jesteśmy już tą osobą, która jest, ma, no i orka, orka. Bez orki naprawdę, jeżeli nie zaorzesz. Najbardziej mi śmieszy, że na różnych portalach opowiadają o manifestacjach, jak to wszystko się super im udaje, przy czym zapierdalają od rana do nocy, robią filmy i mają produkty i sprzedają, i sprzedają, i sprzedają, a mówią, że no jak im się zmanifestowało, jak oni po prostu to robią dobrze. Robią dobrze, bo dołożyli orkę, a poza tym czuli się okej z tym wszystkim. Nie daj się okłamywać, nie bądź uderzoną metalową sztabką w łeb. Dostałam paczkę. Paczka czekała na mnie. Jak mnie nie było, Grzesiek ją odebrał, ale nie rozpakował. Od Marty. Nie podaję nazwiska, bo nie wiem, czy mi wolno.
Teraz patrzymy, patrzymy, napięcie rośnie. Uwaga, tadam, tadam. Ach, to jest jeszcze, jeszcze. Och, kolor! Jakie to ładne. Dziewczyno, jakie to piękne na te moje... Jeszcze tutaj jest coś. No nie mogę. Jakie turkus, ja kocham niebieskie. Jestem tak zachwycona. No, kochana, coś pięknego. Bardzo Ci dziękuję. Sierżant Eliot, dziękuję. No i dochodzimy do trzeciego sposobu, który polega na tym, że wstępujesz do oddziału sierżanta Eliota. Nosisz wszystkie łodzie! Twoja lodówka nie jest przepełniona. Zimny prysznic. Jak ci się nie chce trenować, to robisz najlepszy trening w życiu tego dnia. Że jesteś skończoną jednostką świadomości, całkowicie spełnioną, że rozumiesz, że jesteś nie tylko częścią Kate Walker, ale że masz z nią połączenie, że jesteś boskim stwórcą i zaczynasz tworzyć. Zaczynasz tworzyć najlepszą wersję swojego życia. Jeżeli ci coś nie odpowiada w danym momencie, jeżeli czujesz, że przyciągasz nie to, co byś chciała, to rozumiesz, czym są wibracje. Stajesz się władczynią własnych wibracji. Uczysz się, w jaki sposób alchemizować każde działanie, które tutaj zobaczysz, każdą sytuację, każdą okoliczność alchemizujesz, nawet się cieszysz, jak odczuwasz coś takiego, że cię nie chce jakiś facet albo że cię odrzucił, bo rozumiesz, że sama sobie to postawiłaś i wreszcie się coś dzieje i wreszcie możesz tutaj zrozumieć, że wszystko jest teraz i szukasz tej najlepszej opcji, gdzie mogłabyś wskoczyć, gdzie jest zupełnie inne zakończenie. Orzesz, nosisz wszystkie łodzie, bierzesz zimny prysznic. Twoja lodówka nigdy nie jest przepełniona. Twój trening jest najmocniejszy w te dni, kiedy ci się kompletnie nie chce. Po prostu jesteś. Jesteś absolutną doskonałością i miłość się pojawia na twojej drodze jako coś normalnego, bez żadnych założeń. Pojawia się dokładnie to, co sobie manifestujesz, nawet bez myślenia o tym, że to jest manifestacja. Po prostu żyjąc świadomie, nie jesteś w stanie manifestować rzeczy nieświadomych, przypadkowych, takich, które wynikają z sprzecznych intencji, z tego, że raz mówisz to, raz tamto. Wiesz, gdzie zmierzasz. Zmierzasz do własnego zadowolenia, do własnego szczęścia, do własnej prawdy. Po prostu idziesz sobie cały czas na tak, żyjesz sobie, uczysz się. Nie musisz siebie okłamywać, nie musisz przedstawiać jakiejś lepszej wersji. Zawsze jest najlepsza wersja, ponieważ orzesz, orzesz w ciszy. Orka w ciszy jest najbardziej transcendentną rzeczą, jaka może się wydarzyć. Nie jest na pokaz, jest po prostu zanurzenie się w robocie, zanurzenie się w działaniu, które jest ukierunkowane na cel, ale ta sama droga jest ważniejsza. To zawsze brzmiało zbyt idealistycznie, żeby było prawdziwe, ale właśnie takie jest. Dziuniu, postlicealisto, możesz mieć wszystko. Nie jesteś człowiekiem w buszu, który jeszcze nie słyszał o wielu rzeczach, który nie jest w stanie. Sama wiesz, że to nie o to chodzi, że ktoś się wywyższa, ale rozwój intelektu jest niezbędny do zrozumienia pewnych rzeczy. Jest ogromna ilość masy ludzi tutaj, którzy robią jeszcze jakby co innego, inną robotę, są na innym etapie rozwoju niż ty. Tylko nie przeceniaj swojego etapu rozwoju i nie porównuj się z nimi. Po prostu tak jest. Są dżownice, potem są zwierzęta inne, są psy bardzo inteligentne, z duszami, są koty. No, są różne zwierzęta, osobny świat. Jest osobny świat minerałów nawet. Mają tam mikro swoje chcenia, animozje, synergie, antagonizmy. Wiemy o tym dobrze. Niektóre się nie znoszą, odpychają, nie mogą być stać koło siebie. To wszystko jest jakaś forma iskry świadomości. To jest wszystko jakiś fragment duszy Kate Walker, tego absolutu. No i jesteś w tym wszystkim ty. Niektóre osoby są bardzo wysoko. Możesz bardzo wysoko iść, ale idziesz wysoko nie dlatego, że sobie nakazujesz i tak dalej. Idziesz, bo jesteś w orce, robisz i bierzesz. Jesteś otwarta na wzięcie. Jesteś zaciekawiona tym wszystkim. Nie żyjesz jak osoby z drugiego poziomu. Po prostu pewne rzeczy cię nie ciekawią, nie wkręcają. I kasa ma się zgadzać, ale nie za wszelką cenę. Szkoda ci każdej minuty tego tutaj logowania. Nie tyle szkoda, bo to też, ale tak, chcesz przeznaczać na tworzenie siebie, wszystko. Wolisz cały dzień gotować szarlotki. Jeden gość powiedział mi, że dzisiaj zrobił chyba ze 150 kaw. Ja się pytam dlaczego. On mówi, bo szukałem takiego rozwiązania, takiej najlepszej mieszanki. Każdą kawę wypierdalał. Robił tylko malutki łyk i szukał najlepszego połączenia, najlepszego stopnia ubicia. To nic dziwnego, że on potem jest najlepszym baristą. Ale dla kogo? Dla kogo? Kto rozpozna, że to jest taka kawa? Powiedz. A czy jego to obchodzi? To jest coś takiego, jak Laska mówi, przecież nie będę do szuflady komponować, nie będę, nikt się tym nie interesuje, nikt nie czyta mojego bloga. Latami całymi, może nie całymi latami, ale chyba przez pierwszy rok miałam bardzo małą oglądalność bloga. To jest normalne, ale to mi do głowy nie przyszło, żeby przestać pisać. Piszesz dla siebie. A jednocześnie, kiedy jest to taka twoja prawda, wywalasz ją na zewnątrz, przestaniesz robić serniki tylko dlatego, że nikt ci nie mówi, że są pyszne, że to są zakalce. Nie, tylko robisz jeszcze lepsze, jeszcze lepsze, aż w końcu robisz najbardziej puszyste serniki, stosujesz ten rękaw i w ogóle, i to są najlżejsze, najcudowniejsze serniki, potem mają oglądalność miliardy odsłon i zarabiasz kupę szmalu tylko na tym, że ludzie tam oglądają, a inni sprzedają reklamy na twoich filmach.
To aż takie jest proste, jeżeli chcesz to robić w ten sposób. Zawsze bądź w zabawie, w drodze. Orka jest zabawna, orka jest wciągająca. To jest wielka, histerycznie wspaniała orka. I do oddziału Navy Seals, Neo Navy Sealsów oddziału SE będą tylko przyjęte te osoby numer 3. Te, które przeskakują przez to wszystko. Jak chcesz być numer 2, to kupujesz sobie książkę Niekochaną, słuchasz moich filmików, tych wszystkich takich pogodynkowych i robisz to wszystko. Lecisz Neville'kiem Goddardkiem, lecisz sobie Abrahamem Hicksem, gdzie tylko się siedzi, tylko się 17 sekund manifestuje i tak dalej, i potem jest wszystko. To też jest to. Ale jeżeli chcesz dokonać tutaj skoku milowego dla swojej duszy, dla swojego rozwoju, jeżeli chcesz przejść przez archanielstwo wręcz, ja żartuję, bo to się wszystko okazuje w praniu, nie? Jak to jest z tymi guru i z tym wszystkim, z tym sierżantem Eliotem i z tym wszystkim, to pojaw się tutaj jako uczestnik. To jest naprawdę najlepsza jakość życia. Dzisiaj wyszła ode mnie przyjaciółka w tym momencie i gadałyśmy, gadałyśmy, opowiadałam też o was. Nie jakiś opis, nie plotki, nie, tylko po prostu rozmawiałyśmy o mocy naszej, która się pojawia bez słów, o tej mocy, o wartkości, cudownej wartkości krwi, cudownej wartkości życia, o tym, że tak naprawdę nikogo nie potrzebujesz, niczego nie potrzebujesz. A jeżeli już potrzebujesz, to se kup coś ładnego. <laughs> Ale ludzi nie potrzebujesz. Masz tyle do robienia jeszcze ze sobą, żeby drugiemu człowiekowi pokazać, dać, żeby móc się mu ujawnić, żeby móc go pociągnąć, żeby było jak na górze, tak i na dole. No to jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze archaniołem nie jesteś. Orka, orka. Nosisz wszystkie łodzie, bierzesz codziennie zimny prysznic, twoja lodówka nie jest wypełniona po brzegi, a dzień, w którym nie chce ci się robić treningu, wtedy robisz najlepszy trening. Bardzo cię proszę, zostaw ślad węglowy, bo byłaś, bo cię widziano, wszechświat cię widział. Nie żyjemy tak krótko, żeby... Ludzka miłość to w ogóle, to zapomnij, to jest w ogóle zmyślone, to jest świat fikcji, ale takiej głupkowatej, podgłupiastej. Nie o to chodzi, żeby twoje szczęście wiązało się z delulu, żeby twoje szczęście wiązało się z tym, że on spojrzał, czy on chciał, czy tak dalej. Czy żebyś ty mówiła, że lustro tak działa, że spotkałaś narcyza, to ty widocznie ty jesteś chujowa. Nie, nie, nie. To tak nie działa. Ty po prostu za nisko siebie oceniasz, kochana. Zacznij się oceniać jak absolutna królowa dżungli i zobaczysz, że osoby, które się zaczną pojawiać płci przeciwnej, czy tej samej, w zależności w kim się tam podkochujesz, co preferujesz, To zobaczysz, że w ogóle nie o to chodzi. W ogóle nie o to chodzi. Ale możesz mieć wszystko również. Czyli ta wersja druga matrixowa, kiedy nie wiesz starcom, nie wiesz rodzicom, nie wiesz nikomu. Oni są, po prostu zaczęli pieprzyć te wszystkie rzeczy. Oni to mówią, bo oni się dali zmatrixować już wcześniej od ciebie. A jeżeli się nie obudzili do tej pory i mówią ci cały czas te same truizmy, co to masz wychodzić za mąż, kiedy masz robić i tak dalej, że sąsiadka już totalnie się obżeniła i tak dalej, no to kochana, błąd. Subskrybujcie kanał, bo będziecie oglądać takie cuda. Jeszcze jaki to jest zbieg okoliczności. Od mojej przyjaciółki dostałam takiego turkusika, naszyjniczek i on tak tutaj zwisa i sobie myślałam, że coś takiego krótkiego tutaj, a to razem to po prostu będzie. Tamten pierścionek mam 30 lat. Proszę bardzo, rzuć gałeczką. Tak to wygląda. Tak to wygląda, że sobie tutaj wkładam, zamykam i on sobie tutaj śpi i mieszka. Wszystko razem. Stop tutaj może nie pasuje, gdzieś go wygrzmocimy, ale no nie pięknie.